Panie prezesie, jesteśmy dwa, dwa i pół miesiąca od momentu ogłoszenia lockdownu. Luzowane są kolejne elementy gospodarki. Jak pan podsumuje ten czas tego zamknięcia i pandemii? Gdzie byliśmy dwa miesiące temu, gdzie jesteśmy dzisiaj?
Bardzo ciekawe zagadnienie, bo mamy do czynienia z bezprecedensowym okresem w historii chyba nowoczesnej, kiedy nie ma wojny, a ograniczenia są praktycznie tak, jakby dotyczyło to działań wojennych. Dwa miesiące temu niewiele wiedzieliśmy o tym, co to jest za wirus. Dalej pewnie niewiele o, o nim wiemy, bo słyszymy o wielu mutacjach i tak dalej. Natomiast reakcja, która nastąpiła na to zjawisko, w wielu krajach różnie przebiegała, ale ja bym powiedział, to tak było, że do czasu Imperial College miał bardzo głośny raport i model przez jednego matematyków opracowany na temat, co to jest, jakie będą skutki pandemii, i określano w tym modelu na setki milionów ludzi, którzy mieli umrzeć do października tego roku. Oczywiście to się nie zdarzyło, ale ten model był przyjęty przez właściwie większość krajów na, na świecie, poczynając od, od, od Wielkiej Brytanii po prostu. I to spowodowało, że właściwie zostaliśmy z dnia na dzień prawie że zamknięci wszyscy, cała gospodarka, całe gospodarki, ludzie w domach. Łańcuchy dostaw zostały porwane i to było widać od razu, kiedy najpierw Chiny zostały unieruchomione, gdzie mieliśmy do czynienia z blokadą portów, a w związku z tym blokadą przepływu towarów, które były w kontenerach, brak kontenerów chłodzonych i tak dalej, i tak dalej, brak pewnych komponentów już w marcu, które musiały być sprowadzane chociażby z Chin. Czyli mieliśmy efekt tego typu, że porwane łańcuchy dostaw. Kolejny etap był taki, że właściwie nie tylko porwane łańcuchy dostaw, bo zabroniono w ogóle produkcji. We Włoszech najpierw zabroniono produkcji tak naprawdę, nie tylko na początku zostawiono produkcję spożywczą, a później tak naprawdę zabroniono jakiejkolwiek aktywności gospodarczej dla ludzi. A więc nastąpił szok podaży, a jednocześnie szok popytu, bo z jednej strony ludzie nie mogli kupować, a z drugiej strony ludzie nie mogli produkować. I to dotyczy zarówno usług, jak dotyczy produktów, jakichkolwiek. A oczywiście konsekwencje dramatyczne zamknięcia natychmiast przełożyły się na zwyczaje, jak ludzie spędzają wolny czas. Czy co robią w czasie wolnego czasu, które kategorie są bardziej dotknięte nawet w przemyśle spożywczym. Ja nie mówię o tym, że ktoś przestał kupować nowe samochody, bo to było oczywiste dziewięćdziesiąt procent czy, czy jeszcze więcej, bo nikt nie poszedł do dealera, żeby kupić po prostu. Ale co do produktów spożywczych, to wydawało się, że powinno być jak najmniejsze zmiany. A tutaj zmiany nastąpiły też bardzo duże. Oczywiście nie wiemy jeszcze, co się wypiętrzy z tych wszystkich zmian, które góry sprzedaży pozostaną górami sprzedaży już do końca, bo powiedzmy, kiedy człowiek siedzi w domu, to chce coś przygotować sobie sam. Był zmuszony niejako do przygotowywania sobie posiłków samemu, w swoim własnym zakresie. Chciał produkować, nie produkować, chciał wypiec sobie ciasto. A więc mieliśmy do czynienia, drożdże były towarem bardzo popularnym i niedostępnym, podlady po prostu.
I deficytowym.
Jak ktoś jest troszkę już, nie urodził się w P R L-u, to tego nie rozumie, ale to te czasy <laughs> powróciły. Czyli zmiany w modelu konsumpcji, zmiany w jaki sposób dokonujemy zakupów, co kupujemy, były oczywiste. I teraz tylko jest kwestia, na ile te zmiany są stałe, na ile są przejściowe, na ile to wróci do, do tak zwanej normy sprzed kowida.
No właśnie, jak pan uważa, gdzie, gdzie te zmiany będą największe, gdzie z nami pozostaną, a co wróci do normy?
Na, na to pytanie nie jestem w stanie jeszcze dzisiaj odpowiedzieć, natomiast wiem tylko jedno, że wielu nauczyło się na nowo piec. Jeśli, jeśli, <laughs> jeśli rzeczywiście to zostanie z nami, to całkiem dobrze, bo miło spędzać czas w rodzinie. Wielu nauczyło się oprócz gotowania wody ugotować też jajko, a nie tylko wodę. Wielu ludzi, którzy sprzedawali wszystkie składniki, a nie gotowe produkty, miało bardzo dobrze. Producenci wszystkich przypraw, producenci składników i tak dalej osiągali boom. Ale tutaj uwaga, jest pewne nie, nie, niebezpieczeństwo dla wielu producentów, bo czy trzysta procent normy, bo takie przypadki też znam, nie będę mówił o, o, o konkretnym przykładzie, ale trzysta procent normy to jest rzeczywistość, którą powinni już przyjąć za stałe i zbudować moce produkcyjne, rozbudowywać zakłady czy siły sprzedaży, et cetera.
A co powiedzą ci, którzy trzydzieści procent normy tylko robili w tym, w tym momencie? Czy w związku z tym powinni przeorganizować swoje biznesy w ten sposób, żeby e, ograniczyć zatrudnienie, pozbyć się know-how, bo przecież jeśli jest fabryka, która produkuje produkt X i on jest, zapotrzebowanie na niego jest w trzydziestu procentach normalności, to oznacza, że nie potrzebuje siedemdziesięciu procent maszyn, ludzi, którzy potrafią to obsługiwać i tak dalej. Ja myślę, że jest za wcześnie na powiedzenie, jak będzie tak naprawdę. Chociaż ja widzę, że pewne trendy są, jednak zostaną z nami. Znaczy jest bardzo duża nieufność społeczna w tej chwili do przebywania w zwartych skupiskach ludzkich. Mimo że ludzie chcą, a jednocześnie się boją. Teraz ten aspekt bojaźni jest bardzo silny, co widzimy po restauracjach, czyli cały kanał HoReCa, wszyscy, którzy dostarczali do, do wszystkich kanałów HoReCi, może w bardzo długim okresie dopiero powrócić do jakiegoś przedkoronawirusowego stanu. Tak samo wszystko, co wiąże się z gotowymi rzeczami. Myślę, że to też zajmie dosyć długi czas. Ale jak mówię, jest niebezpieczeństwo pewnego rodzaju, że ludzie będą podejmować decyzje zbyt szybko. Mówię o producentach, nie mówię o konsumentach, ale o producentach dostosowujących się. W tej chwili sztuką będzie bycia bardzo elastycznym z możliwością reakcji w czasie. I to, kto będzie najbardziej elastyczny z pewnym przystosowaniem się w czasie, to ten wygra. Ci, którzy oczywiście być może wygrają też ci, którzy postawią wszystko na jedną kartę. To jest i, i to też będą wygrani, ale też będzie mnóstwo takich przegranych. Bo w tej chwili wiele przedsiębiorstw to tak naprawdę, e, tak jak, tak jak my, my w początkowym okresie kowida musieliśmy zapewnić bezpieczeństwo produkcji. Bezpieczeństwo pracownikom, bezpieczeństwo produkcji, bezpieczeństwo, ciągłość dostaw, bo to było dla nas najistotniejszym zadaniem. I jednocześnie zachowanie płynności, bo przed tym w tej chwili stoją firmy, które wpadły w tę dziwną sytuację, nie z ich powodu, tylko po prostu z powodów ogólnoświatowych, to mają do czynienia z wyzwaniem w tej chwili płynności, żeby jak najdłuższy czas mieć zapewnione środki bieżące, obrotowe na kontynuowanie swojej działalności. Nie, i nie mówię tutaj o firmach, które w ogóle, nie wiem, nic nie, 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 nie mogą sprzedawać dzisiaj, bo są, jest mnóstwo sektorów, które po prostu nie sprzedają nic.
E, powiedzmy hotele, no to działają nawet nie na nie jednej dziesiątej obrotu, tylko w czasie weekendu miałem takie ciekawe rozmowę ze swoim jednym z kolegów, który z kolei ma kilka hoteli na całym świecie rozrzuconych i on stwierdził, że ma rezerwacji do końca jesieni, niech pan zgadnie ile, sześćdziesiąt cztery, a to są kilka hoteli, chyba osiem hoteli rozrzuconych po całym świecie. Są segmenty, które po prostu nie mają w ogóle przychodów i teraz jest kwestia, kiedy skończy im, skończy im się gotówka, żeby przeżyć.
Mhm, proszę.
Są segmenty, które mają przychody, ale nie w wystarczającym stopniu, żeby zapewnić płynność cały czas. I są ci, którzy nie palą gotówki i wyczekują po prostu, a, a są ci, którzy bardzo zarabiają po prostu, bo to jest oczywiste.
Mhm. Jak na tym tle wypada przemysł spożywczy?
I przemysł spożywczy jest właśnie w takiej sytuacji, że mimo że niektóre segmenty są w ewidentnym spowolnieniu, bo też znam kategorie, które robią trzydzieści procent normy, ale to, o ile pozwala im na utrzymanie płynności, to, to będzie, o ile łańcuchy dostaw nie, nie zostaną poprzerywane po prostu. Czyli, czyli, a mieliśmy do czynienia w ostatnim czasie naprawdę z różnymi zawirowaniami dotyczącymi surowców, pakowań, materiałów i tak dalej.
Mhm.
Nie mówię, nie mówiąc już o ludziach, bo przecież w obecnych warunkach Głównego Inspektoratu Sanitarnego, to jeśli firmy nie zadbają o brak krzyżowania się zmian, o te wszystkie wymogi surowe, rygorystyczne i tak dalej, i tak dalej, to może być cały zakład wyłączony z produkcji.
Ostatnie tygodnie to są, powiedzmy, zakłady mięsne, firma mrożonkowa. My jakiś czas temu pisaliśmy o firmie przetwarzającej warzywa i owoce, między innymi na mrożonki i na inne produkty. Widać, że pojawiają się luki w tym, co Pan powiedział na, na początku naszej rozmowy, w tym, że podstawową kwestią było zabezpieczenie. Oczywiście nie jesteśmy w stanie uchronić się przed wszystkim tak naprawdę, nawet mając najlepsze intencje, ale widać, że tutaj albo popełniono błędy, albo czegoś nie, nie, nie dopatrzono. I widać, że je, są takie pola, gdzie rzeczywiście koronawirus może mocno uderzyć w firmy spożywcze i odciąć, że tak powiem, biznes na wiele tygodni tak naprawdę.
Tak, to prawda. Wie pan, to jest tak, jak my nie, nie jesteśmy wyizolowaną wyspą. Ludzie kontaktują się ze sobą i ci, którzy nie są w, w zakładzie pracy, ale idą do znajomych, prawda?
i mogą tak równie dobrze mieć wirusa zainfekowanego na placu zabaw, w sklepie, w autobusie i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj de facto moim zdaniem jest to wręcz bardzo trudne, nawet przy zapewnieniu wszystkich norm rygorystycznych, żeby ktokolwiek nie zachorował. Jest tylko kwestia, żeby izolować te ogniska do tych miejsc, do zmian, których to rzeczywiście dotyczy. Oczywiście w sytuacji, w której jest jakaś miejscowość, gdzie choruje siedemdziesiąt procent lokalnej społeczności, to jest to praktycznie niemożliwe, że jeśli zakład znajduje się w takim miejscu, żeby, żeby wiele zmian nie było zainfekowanych. I tutaj mamy oczywiście to przykład kopalni, bo, bo, bo nie jestem, nie jestem, jest bardzo dobrym takim przykładem, gdzie jeśli, jeśli ludzie są zbyt blisko siebie i są zainfekowani, to, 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 to po prostu kopalnia jest zamknięta.
Tak, dwa ostatnie pytania do tego wątku. Po pierwsze, chciałbym zapytać Pana o największe wyzwania, jakie stoją przed firmami z obszaru sektora spożywczego. O jednym Pan powiedział, to jest kwestia płynnościowa, to znaczy utrzymanie płynności w tak trudnych i niestabilnych warunkach. Jakie jeszcze wyzwania, że tak powiem, wskazałby Pan jako kluczowe w nadchodzących miesiącach?
Mhm. Kolejnym wyzwaniem, bardzo związanym z tym, to jest umiejętność przewidywania popytu, bo każdy powinien przygotować się na, na mieć zapasy odpowiednie i tak dalej, bo teraz w wielu przemysłach są, jest sezonowość i w jaki sposób podejść do chociażby w przemyśle, który jest bardzo sezonowy, prawda? Gdzie na przykład jesienią, bo Boże Narodzenie jest bardzo oczywistym sezonem. I teraz jak firmy mają przygotować się do tego? Czy mieć jakąś zdyskontowaną prognozę popytu? I to będzie bardzo ważne, bo żeby nie było out of stocków, żeby były dostawy regulowane, więc tutaj widzę bardzo duże zagrożenie, albo inaczej wyzwanie dla firm, żeby prawidłowo odczytały to, jakie będzie zapotrzebowanie na ich produkty w najbliższym czasie, a w najbliższym czasie to mówię około sześciu miesięcy. To jest bezpośrednio związane z oczywiście tym, co mówię o płynnością. No i to już mówiłem, to jest kolejna rzecz, to jest właśnie to, bo popatrzy pan, że jesienią będzie znów sezon zwykłej grypy.
Ludzie nie będą odróżniać po prostu. Każdy, dam taki przykład, że w lutym byłem w jednym z pociągów i ja kichnąłem i cały, cały, to bo cały pociąg praktycznie patrzył się, co się dzieje po prostu. No to wyobraża pan sobie, co się będzie działo w październiku, kiedy jest naturalny okres, że miliony ludzi w Polsce i na świecie są zakatarzeni po prostu.
Mhm.
Więc to, a pan nie rozróżni, czy to jest COVID, czy to jest inna grypa i tak dalej. I to może być powodem wielu panik, wielu sytuacji bardzo trudnych, a więc absencji pracowniczych, więc możliwości też wyprodukowania.
Chciałbym zapytać o takie, taką prognozę dla sektora spożywczego na te właśnie sześć, sześć miesięcy najbliższych. I tutaj nie pytam już o te wyzwania, ale pytam raczej o to, jak w ciągu tych sześciu miesięcy może się zachowywać rynek. Czy, czy widzi Pan potencjał do jakiegoś rozwoju, czy będziemy mieli kwest-, problem ze stagnacją albo, albo ze spadkami sprzedaży, że tak powiem, na rynku spożywczym?
Będziemy mieć sytuację bardzo różną na rynku spożywczym. To jest pewne dla mnie i bardzo niepewną. Bardzo niepewną co do popytu i bardzo niepewną, w których kategoriach to nastąpi. Bo w tej chwili chyba że trendy staną się rzeczywistością, które nowe trendy, że nie będziemy spędzać czasu z przyjaciółmi, że nie będziemy spędzać czasu w restauracjach już, że nie będziemy on the go, bo przecież snacking, on the go i tak dalej, to były światowe megatrendy. Jeśli one, jeśli one zostaną zastąpione spożyciem rodzinnym, w mniejszym gronie i tak dalej, to będzie miało to absolutnie niesamowity wpływ na to, kto jaki produkt i gdzie dostarcza po prostu. Kanały sprzedaży się zmienią, bo przecież tam, gdzie jest skupisko, wielkie skupiska ludzi, ludzie będą unikać tych, mogą, mogą unikać, może nie będą, ale mogą unikać. To wszystko wpłynie na nasze zachowania i na to, w jaki sposób firmy będą reagować. Na pewno sprzedaż internetowa będzie bardzo iść do przodu, chociaż tutaj uwaga, moim zdaniem nie poradziła sobie sprzedaż internetowa logistycznie po prostu w okresie marzec, bo jeśli ktoś dostawał, robił zamówienie na coś tam i z najbliższym terminem realizacji po sześciu tygodniach, Ale oczywiście życie nie znosi próżni, więc ktoś z dostawcy internetowi na pewno uczynili wiele wysiłku, żeby te ograniczenia logistyczne pokonać.
Mhm.
Więc to w ciągu sześciu miesięcy jedyne, co można powiedzieć pewnie, to jest okres olbrzymiej niepewności, po prostu, który nas czeka.
Na który nałoży się jeszcze nadchodząca recesja, która potrwa przez najbliższe pół roku przynajmniej według analityków.
Jeśli zamknięto możliwość ludziom gospodarzenia, jeśli zamknięto zakłady, tak naprawdę usługi i tak dalej, no to nawet jeśli się wydrukuje nieograniczoną ilość pieniędzy, to można tylko i wyłącznie trafić do Republiki Weimarskiej z dwudziestego, z dwudziestego roku któregoś, prawda? To nie jest rozwiązanie, więc mamy do czynienia czy z recesją, na pewno z, z ogromnym spowolnieniem świata, to mamy. Czy to będzie odbicie takie V, prawda? Bo to jest dosyć takie proste, że jest odbicie w dół i potem w, w górę po prostu. I ile jeszcze, czy jesteśmy jeszcze w dole, to, to nikt tego nie wie po prostu. Natomiast obawiam się, że w zależności od tego, jak, jak kraje będą wychodzić z tych ograniczeń. Wie pan, ja, ja mam osiem, około osiemdziesiąt procent sprzedaży na eksport. I o ile byłem, byłem o wiele większym optymistą co do wychodzenia, szybszego wychodzenia z tych ograniczeń jeszcze miesiąc temu, to w tej chwili jak rozmawiam ze Stanami Zjednoczonymi, czy z Kanadą, czy z innymi krajami, to okazuje się, że teraz przedłużają dla kupców pracę zdalną już nie do lipca, ale do sierpnia, do września i tak dalej. A co to oznacza? To oznacza, że, że praktycznie nie ma testowania żadnych nowości albo w bardzo ograniczonym zakresie, że są obecne kategorie są poddane rewizji, która i półka jest tylko dotyczy obecnie sprzedających się kategorii. Szukają ludzie podstawowych dóbr, które są rzeczywiście sprzedawane i będą sprzedawane i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj, a jeśli tak będzie, że gospodarka będzie zamrożona, oczywiście część tych zamrożeń to jest tak naprawdę uwarunkowana politycznie, bo to, co się w Ameryce dzieje, w Stanach Zjednoczonych, to jest ewidentnie motywowane często zbliżającymi się wyborami listopadowymi, bo dla jednej strony sporu to jest im gorzej, tym lepiej i, i tak dalej, i tak dalej. No, z całą przykrością trzeba to niestety stwierdzić, że tak to jest. Recesja w związku z tym może być i może być bardzo poważna i może być bardzo długotrwała niestety. Chociaż mamy jeszcze światełko w tunelu jest takie, że te wszystkie szkody były poczynione bez szkód dla infrastruktury.
Bo tak naprawdę wszystkie fabryki stoją, bo odtworzenie know-how nie będzie aż takim dużym problemem, jak gdyby ta fabryka została zbombardowana i, i ludzie pomordowani, którzy pracują w tej fabryce. Co mieliśmy ostatni raz na szczęście siedemdziesiąt lat temu.